To dla wszystkich naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się obudzić, by wyjaśnić, co trzeba. Dla chujowych rapów chleba, trochę piachu ich nie ma. Znów się odzywam, gdyż zachodzi potrzeba. Popowe popierdółki, które emitują radia, tak jak oni skurwiałe, ode mnie dla nich pogarda. Nadal mamy farta, nadal sprzyja nam karta. W rękawie wciąż asy, to nie sprzedać się dla kasy. I mnóstwo pracy, to studia, ulice. Niebezpieczne życie, znam je, żadne odkrycie. Dzisiaj na bicie, otwarcie, nieskrycie. Opowiadam to przeżycie, zapierdala za przeżyciem. Intensywność zdarzeń nie nadążam, by notować. Nadal jest hardcore, kocham, nienawidzę. Zobacz, ja nie będę się hamować za cenę popularności. Zero populizmu, raczej duży procent złości. Jesteśmy chamscy, prości, tak szczekają żałośni, którzy nie dorośli nawet nam do pięt. Chuje zazdrośni, dużo miłości dla ludzi i tych miejsc, w których zdarza się być i nie po to, by mieć. Dziś mówię cześć każdemu, kto zasłużył, każdemu, kto nie stchórzył, który dobrze mi wróżył. Podczas niejednej burzy podał pomocną dłoń, a nie celował mi w skroń, więc burzę wszystkich na skroń. Nawet jeśli rzadko proszę, jak P B nadzieję niosę. I dzisiaj dołożę do tego moje trzy grosze. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. P D M kreska, bez tego zostajesz niczym. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Dla was rap ćwiczy, ponad małej niskiej liczy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy.
Przynajmniej wiemy już, z czego intro będzie. Ale to jest naprawdę, to, to bicior robisz teraz. Daj mi tekst, to ja wjadę, czekaj.
Kuba! Da się... Kuba!
Coś mówiłeś o graniu z Neurodivergent People?
Halo.
Halo.
On ogólnie od trzech minut cały czas puszcza rzeczy z soundboarda. Obejrzysz sobie potem, jak Nowak z tego intro zrobi.
A już nagrywamy?
No ja już włączyłem, jakieś gówno leciało od migdała, stwierdziłem, dobra, materiał będzie.
<laughs> Dobra.
Mogę powtórzyć zawsze.
Jezus Maria, już...
Nie, nie, już, już wystarczy, wystarczy.
Nie, nie, nie,
A mieliśmy jeszcze wieczór wyborczy robić w sumie.
No to zrobimy wieczór wyborczy w Minecraft.
Są wyniki, są wyniki.
Tam, sorry.
Miszalski pierwsze miejsce, trzydzieści dziewięć procent.
O kurde!
Gibała dwadzieścia osiem procent, tuż za nim.
O kurde.
Znowu
Co ty gadasz?
Ale mnie to zaskoczyło.
To, to jest zaskakujące całkiem.
Wow. Chciałem cię nazwać Kacper Monter, bo mi się spodobało to słowo, ale zgubiłem N, więc, więc jesteś Moter teraz.
Moter. Motor. I'm motor. I'm motor.
Ej, to ja zarządzam pójście na wyprawę, bo mieliśmy iść na wyprawę.
O, tędy. Dobra.
Czyli tak, Pawełek, Dominika, ja i Moter.
Kurwa mać, który...
Ej, to jest
Wait, wait, daj mi jedzonko.
To wyjebało.
To wodę.
Nie mam.
A to pytaj się tego, Motera, bo Moter to sobie chciał.
Nie masz?
Moter!
Paweł, a gdzie... Paweł...
Moter!
Ej, Moter.
O, daj mi...
Tak, panie.
Ej,
Czemu ci dom przecieka?
Najgorzej.
Ty!
Wardęga.
Skorpion pod mostem! Nieciekawe.
Gdzie jesteś?
Bo jestem w moim bungalow.
Krungofan daje pięćset bitsów i pyta, czemu dom ci przecieka motor?
O, cześć, daj, daj jedzenie, daj jedzenie.
Eee, Krungofan, e, bo próbowałem zrobić windę wodną, ale troszkę rzeczy wyszły
Dzięki.
To.
spod kontroli i, i zrobiłem ogromny wodospad do samego dołu.
Rozumiem, zdarza się najlepszym.
A w ogóle to pis-, Pisarek, musisz sobie drzewko wybrać, co nie? Gdzie chcesz zamieszkać.
Wiem, wiem, jeszcze właśnie nie wybrałem, no.
Okej, to bardziej drzewko wybiera ciebie.
Możesz sobie urosnąć drzewko jeszcze.
Ech. No to idę dokonać wyboru wobec tego.
Ostrożnie.
To jest część naszej kultury.
Żeby tylko...
To jest część kultury życia w drzewach, wśród drzew.
Żeby, żeby wybór nie dokonał ciebie.
To. E, Nasza kultura opiera się na mieszkaniu na drzewach i zjadaniu szyszek.
Aha, czyli jest, staliśmy się harcerzami, tak?
Jestem motor, moja kultura, drzewo, szyszki.
Dokładnie tak. <laughs>
W ogóle mój brat nas ogląda. Mówił dzisiaj Pawłowi nawet, jak się go zapytałam.
O,
No.
Tej siły już nie powstrzymacie.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Skrungofan robi to, co robi najlepiej, czyli blokuje <laughs> wszystko.
ja jestem ciekaw, czy ktoś...
<laughs> Musisz zrobić taki counter po prostu gdzieś w prawym górnym rogu, to cały czas będzie aktywny.
Jestem...
Czy zmieniamy ten tekst, co jest nad, nad tym ominous bannerem, czy będziesz go cenzurował zawsze, Nowak, jak się pojawi na ekranie?
Pytanie.
A co tam jest coś kontrowersyjnego?
No, możesz przejść i przekonać się.
Ja tam widziałem tylko bij Niemca.
To jest w zasadzie wszystko, co tam jest.
Myślę, że Niemcy nas żadni nie, nie oglądają.
Jeszcze.
Bitte, bitte, bitte sehen nicht.
Kto to powiedział?
Yy,
<laughs>
<laughs> Wir sind Polnische.
Kto to powiedział? <laughs> Czy ktoś z nas jest Niemcem?
Wir lieben alle Deutsche.
Natury.
Wir lieben Deutsche, wir lieben Tusk, wir lieben Trzaskowski.
Ten Miszalski w Krakowie mnie zdołował, nie wierzę.
No ja myślę, że on wygra drugą turę.
A jak mówiłem, jakbym był gibałą, to bym się poddał już.
Też mam, teraz też tak myślę.
Myślałem, że Gibales to jest ten fajny, że to jest ten taki, co wiecie, yy, tax evasion, ale że on spoko jest jednak.
No.
Tu w teorii miałem robić kuźnię, ale już mi się nie chce, już mi się znudził ten pomysł.
Możesz zrobić farmę. Chyba że jest już.
Ktoś, i- ktoś inny miał zrobić farmę.
Ja, ja chcę zrobić farmę.
Chciał zrobić farmę.
Jezus, mówisz, <laughs> już czwarty odcinek mówisz, że chcesz zrobić farmę.
A spierdalaj.
Dalej nie ma farmy.
To nie jest takie proste, okej?
Źródło jedzenia by się przydało, not gonna lie.
A nie, to w sensie, to, to taka farma już jest zrobiona, już jest na mojej wyspie posadzone parę rzeczy.
Rolnikom.
O, no to bardzo ciekawe, bardzo dobrze mi był.
No, a wy mnie już krytykujecie. Piersi, piersi do narzekania.
Piersi do, sra... Piersi do srania. O kurde, siodło. O kurde, mam konia. No to eso. Mam k- szkieleta konia.
Skąd masz konia?
A, znalazłem tak.
To mój!
Czemu go zostawiłeś, debilu dzbanie?
No on se tam chodzi.
Mogłeś le lepiej pilnować swojego konia.
Pasie, pasie się.
No ale co go tak.
Pasłem się pasłem, no i się spasłem.
A to na pewno jest twój koń? Bo taki da... Wej, wej.
Kurwa.
Znowu, way, way.
Nie mam jedzenia.
Ja pilnuję domu.
Dokładnie.
Ja też.
Mi się mapa zacięła.
Wardęga pilnuje domu, ja pilnuję Wardęgi.
<laughs>
Idziemy, idziemy na północny zachód.
Ja bym poszedł na te... Ja, ja bym poszedł na te kordy co, złe, co podał Pisarek ostatnio, bo tam nie byliśmy jeszcze.
Nie Nowak, bo mapa się wygenerowała taka, jak się wygenerowała i idziemy według mapy.
Jezu, dobra, przepraszam.
Wow.
Ej, przez przypadek zrobiłam dziesięć kilofów, bo kliknęłam shift i całe żelazo poszło.
To się przyda, to się przyda.
O.
Dominika...
Się przyda, jak będziemy budować tą kolejkę.
<laughs> Dominika! To będzie...
Ty, mogę sobie zrobić cheeky łuk?
Może to po prostu. <laughs> Co to znaczy?
No taki cheeky.
Kiki.
Nie mogę, bo on...
I'm ready.
Siki, briki?
on... Zrobię sobie pochodnie.
Cześć.
Pisarek, zrób, zrób mi proszę ogród na tą krowę. Znaczy ogrodzenie, chciałem powiedzieć. Mi wystarczy.
Mm, Tu ją wpierdolnij.
Ja ją tutaj wypuszczę.
Tu ją wpierdolnij po prostu.
Dobrze.
I wyjdź sobie po jednym bloku i tyle.
Kurwa.
No, no i po sprawie.
Git. Czekaj, no zrobię ci, żebyś miała równo. I paś się tutaj. Kozioł jest lepszy od ciebie, on, on, my go nie zamykamy, on se łazi po prostu. Ale jak ktoś ma jabłko, to, to ten koń tutaj jest wolny.
Ja mam świecące jagody.
Serio.
To zadziała?
Dzięki.
Świecące jagody, świecące jagody.
Je się w ogóle da jeść? Do czego są świecące jagody?
Świecące jarzęby. Słucham?
Kurwa, chodźmy, jebać, chodź Nowak, chodź way, way, idziemy, jebać. Ale jesteś...
Dominika, proszę cię!
Ale on ma konia ko kościastego. To może być aset.
A, ale, fa ale fajnie,
Ej.
Chodźcie.
Chcę
wow!
Dobra, idziemy.
zbudować wieżę tutaj, jaką ogromną, żeby widać było w całym królestwie.
Idziemy. Dobra, chodźcie. Dobra, chodźcie.
Gdzie jest nasz dom?
To, to słodkie, to fajne.
Dobra, dobra, chodźcie. Ej, dobra, to chodźmy się przespać jeszcze.
Ja pierdolę.
No zaczekajcie, ja to muszę obliczyć, co nie?
Alright.
Wypierdalaj mi z tym koniem.
Kurde, ja się boję na tym koniu jeździć przez tą wąską... <laughs>
Bo ale musimy łóżka przenieść, więc weź, weź, weź zniszcz swoje.
No ale... Gdzie ja mamy przenieść?
Czerwony kolor.
Tu.
Zimno mi tu będzie.
<chuckles>
Halo.
Ale tu jest gorsze feng shui, jak tak postawimy.
Nie.
Wypierdalaj. To na razie tak będzie.
<laughs>
Nie podoba ci się to...
Powinno, powinno być...
Nie podoba ci się to wypierdalaj.
Powinno być...
No i co ten koń tu robi? Wypierdalać.
Jest moim przyjacielem.
Dobra, to gdzie idziemy?
Przepraszam, misklik. E, tam.
No, to prawda.
Dobra, nie chcę konia. On jest niefajny.
Jedziemy, panowie! Rączki w górę!
Tak, cały czas do przodu do takiego nosa wielkiego, do takiej...
No. <laughs> O, jedzonko znalazłem.
Wielki nos.
Ja nie oglądałem Władcy Pierścieni, ani nie czytałem.
No, oglądać musisz.
Ja... No, no musisz, ale ja, jak, jeżeli chodzi o książki, zaczęłam Hobbita i nie byłam w stanie przebrnąć.
Dlaczego? Akurat Hobbita przeczytałem. Hobbit był okej.
Jezus Maria, jak to zrobiłeś?
<laughs> O nie, będą się bić.
Hobbit jest y, łatwiejszy niż Władca Pierścieni w tym jednym tłumaczeniu. Nie pamiętam, jak się nazywał ten tłumacz, ale to jakby ogólnie taka opinia krąży, że nie da się czytać tej książki.
W tym jednym tłumaczeniu. Hobbit dla dzieci miał być, nie?
Jest jedno tłumaczenie Władcy Pierścieni, co się Aragorn nazywa Łazik.
Nie wiem, czy to było to, ale ja właśnie pamiętam, że nie przetrwałem tego.
Obie... Właśnie ja...
<chuckles>
Ja czytałem takie, co się wszędzie nazywał Obieży Świat.
Zmogła mnie.
Troszkę.
Dobra, chodź Nowak, idziemy, jebać ich. Chodź, idziemy.
Ej, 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 nie, nie.
Ale tam jest jakieś... Tam jest chyba do kryjówki ten kamienny tunel. Chcę sprawdzić, czy to na pewno to.
Faktycznie, ej, musicie się wrócić po mnie.
Ja pier... Ale zrobiłeś tutaj wejście do tej kryjówki, masakra.
Kurwa,
Dzięki.
Slash T P?
potężne.
Bardzo ładnie.
Tak.
Ło.
I o kurwa mać.
Patrzcie to.
Wardęga, ile ty grałeś?
Długo.
Macie tam kamerę?
Macie kamerzystę?
Nie, właśnie kamerzysta się zgubił.
Gdzie jest?
A ty nie nagrywasz?
Kamerzysta się znęca.
Kamerzysta, zrób zbliżenie na jego mokasyny.
O, o git, git, cześć. Jezu, Wardęga zrobił ten most?
Cześć.
To jest ten most tam Guld Gul.
Gul gul dryka, Griffin dryka.
Gulgulder, tak. Tak, tak, tak brzmią nazwy Władcy Pierścieni.
Your feeble attempts only delay the inevitable.
O ja, ale się nażrę arbuza.
Będzie twoje.
Nom, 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 nom.
Dobra, jest arbuza.
Nowak, ale to nie, to nie miał być roleplay, wiesz?
Ja, ja jestem sobą.
Mam sadzonkę, mam sadzonkę. Dobra, możemy iść.
W końcu.
Mam sadzonkę, możemy iść.
Po prostu moja miłość do arbuzów nie jest akceptowana na tym serwerze, ja to rozumiem.
Ej, ja też lubię arbuzy.
Nie no, ja to szanuję, yy, szanuję, wspieram.
O, więcej arbuzów!
O, arbuzy.
Ale to jest naprawdę pogchampowy biom.
A tam, gdzie jest jasno, to się nie spa. Chociaż myślę, że gdybyśmy tu byli w rzeczywistości, to by to wyglądało tak.
A wy tak nie macie w Krakowie?
Trochę jest.
Mamy.
I powie. <laughs>
Mi laguje ciągle, skacze Tomka i ten.
Mi też.
Mi troszeczkę też, no.
Myślę, że ten biom jest po prostu wymagający.
O, zaraz się pojawi Slenderman. On wywołuje problemy.
Goatman.
Jedynego moba, którego ja się nie boję, to jest y, slime. One są słodkie.
Krowa.
Jesteśmy najwyższymi ludźmi na świecie. Nie.
Jestem najwyższy na świecie.
Może. Ej, faktycznie chmura. Co się stało?
Pierdolę. Nie zbliżam się do tego
Co się stało?
Co tam, co tam się znowu
człowieka.
Bardzo przepraszam.
dzieje?
<laughs> Nie mogłem się powstrzymać.
Kurwa, jaki miałem
<laughs>
O, Nowak, Nowak, rozumiem cię.
zawał.
Ale Nowak to nie jest dobre, bo on, bo on ma pierdolca na punkcie expa, więc ja bym się bała go bić.
Nie mogłem się powstrzymać. Przepraszam, przepraszam, ale po prostu zobaczyłem, że jesteś najwyższym człowiekiem na świecie i chciałem zobaczyć, na co mogę
Prawda. Co?
Ej, ej, idziemy
sobie pozwolić.
Masz szczęście, masz szczęście, że ładne ujęcie z tego wyszło.
dalej, chodźmy dalej.
To się cieszę.
Ej, no.
Eee.
Tepnij się, tepnij się.
Nie. Będę.
I ja ci czekaj, bo ci przez przypadek zabrałam rzeczy, chodź tu.
No ślicznie.
Dobra.
<laughs>
Dziękuję, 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 dziękuję.
Ciągle pada.
Nie wiem, czy coś jeszcze było twoje, kości.
Dziękuję.
O, i masz arbuzy.
Dobra. O, dzięki. O, dziękuję.
<laughs> Uuu, arbuzy.
To chyba tyle. I tam, tam jeszcze masz rzeczy.
Dobra, dziękuję.
Ej, ale to jest pojebane, że te potwory później zabierają wasze przedmioty. To jest creepy mega.
Ty, rzezimieszki.
No.
Rzezimieszki, ancymony.
Mi się zawsze, jak byłem w podstawówce i był sklepik szkolny, co nie?
Tak.
I tam można było kupić andruty.
No. No.
I zawsze mi się myliło słowo andrut ze słowem ancymon. Było parę momentów, kiedy podszedłem i poprosiłem o jednego ancymona.
<laughs>
Sklepikarka mi lustro pokazała.
I love it. W sklepikach szkolnych były zawsze mega dziwne rzeczy do jedzenia.
Ja raz ukradłem, jak sklepik szkolny miał dostawę, to akurat to rozładowywali na korytarzu, gdzie mieliśmy W F. I... O kurde. O kurwa!
Oj, oj.
O Jezu!
<laughs> Z stoickim
Jezu, co za śmiech.
O, o,
spokojem <laughs> opowiadał o sklepiku szkolnym.
o,
Ja pierdolę, kogo, kogo mam zajebać, nie?
o cholera.
Czy...
O nie! Tutaj e, są te, e, pułapka.
No uważaj, Nowak, no.
No kurwa, czemu, czemu
Fajny bloczek.
To
teraz odkurza?
Kto teraz kurwa odkurzacz otwiera?
odkurza.
Odpala.
Ja pierdolę, on wie, która jest godzina, jest dwudziesta druga.
Już jest po ciszy nocnej. Weź mu tam puknij w ścianę.
Ja na waszym... No to ja się nie dziwię, że wasi sąsiedzi zostawiają wam karteczki, że macie skleić pizdy, nie?
Nie no, słusznie.
Ale no nie napisali o odkurzaniu nic, tylko o...
No, nie możesz śpiewać, ale możesz odkurzać i robić
E,
No dobrze, ale wiecie
imprezy.
odkurzaniu, no właśnie.
co, teraz to ja bym was chyba pobiła, nie?
Taką kurwa kosę między żebra.
Ej, niemiłe.
Przemoc nigdy nie jest rozwiązaniem.
No widzę papugę i co dalej? Ej, Creeper, Kuba! O.
No i zabiłeś moją papugę, chuju!
Zasłużyła.
<laughs>
<laughs>
Bardzo mi się podoba, że ty wydałeś po prostu ten wyrok.
<laughs>
Nie macie tam, nie wiesz, co się dzieje. Od razu byłeś w stanie stwierdzić, że zasłużyła.
Ja jestem jak... Jak typowy sędzia. <laughs>
<laughs> Chyba się nie da.
O Jezu, jaka dziurka, że nawet nie widzę jej dna.
O! Mam papugę.
Czemu wszyscy mają papugi, a ja nie?
I co ja teraz mogę z tą papugą zrobić?
Taki
Ona będzie latać za mną?
Kuba, Kuba, masz, Kuba.
Możesz ją zajebać.
No.
Kuba, patrz, masz.
Czemu tak nie miło?
No. Co?
Ziarenko.
Zasłużyła.
Tam coś jest, możemy tam iść.
<laughs> Ja pierdolę, masz ambient z tym odkurzaczem.
Był?
<laughs>
No. No, też, też nie jestem zadowolony z tego.
Ej, no ale powiedzcie mu, że ma się, że ma się zamknąć.
Bo w Minecrafta grasz.
O. Nie no, ale, ale guys, jest dwudziesta druga.
<laughs>
To jest
On dalej
Jakby każdemu się.
woda na dole.
odkurza, a to jest taki komicznie mały pokój.
Ja jestem na jakimś wybrzeżu kamiennym, na, na kamiennej plaży, a wy gdzie?
No my z Dominiką jesteśmy tam, gdzie byliśmy wcześniej.
Oj, mam różowe łódki.
Czyli na, czyli na górze?
No, zajebiste. Ej, to jest wyspa chyba, czekajcie.
Kuba, nie widzę go.
Miastem rządzi mafia, to do mnie nie trafia, bo po drugiej stronie barykady ziomek będzie lepiej. I ten, co klepie biedę, szybko znajdzie tu robotę. Jebać hołotę, która z psami w komitywie.
Fajne takie.
To był jakiś losowy, jakiś losowy blok terakoty.
Nie wiem.
Jakoś dziwnie ułożony.
Wesoły blok terakoty.
To są wykopaliska. Tam musicie pędzelek zrobić i kopać.
Tak.
Aha.
Ej, no to nie niszczcie tego!
A, no to nie niszczę tego.
Uwielbiam niszczyć kulturę.
A to Nowak jest tutaj
Kurde.
<laughs> Dobra, no.
Brytyjczykiem.
<laughs>
This belongs in the museum.
W skrzynkach.
Jak to się mizia, Nowak?
To ja też
Jak to
Właśnie
siebie zobaczę.
działa?
mi ziemi nic się nie dzieje. Ej, Pisarek!
Ej, Pisarek, jak to się, jak to się mizia?
Yy, to, ale to nie, nie, nie terakotem, tylko musicie znaleźć taki, yy, taki gravel, który ma inną teksturę niż, niż pozostałe.
Ma gravel, dobra.
I to jest... Yy,
Gravel, bo my mamy tutaj jakieś bloki.
A pan nie ma innej...
jak ten gravel będziecie miziać, to będą wychodzić z niego itemy.
Mamy żółtą glazurowaną terakotę. Aha, okej.
To możecie normalnie niszczyć na spokojnie.
Gravel, który ma inną strukturę, co?
Ty, tylko, a ile go musimy miziać?
Będziesz widział, że tam coś się dzieje.
Ja znalazłem cegłę.
Nie, papuga! Czyja papuga udusiła się w ścianie?
To ja chyba. O nie, to moja papuga!
O nie!
A nie, nie, to twoja, bo ja mam swoją.
Nie!
Czemu to jest cegła?
Fifi!
Papuga udusiła się w ścianie, to dosłownie brzmi jak, jak zupełnie przypadkowa śmierć w Z S R R.
Jak
<laughs>
Roz, rozwaliłem jednego gravela i on zrobił taki dziwny dźwięk, jakby się stłukł.
Tak, tak, to, no to, to był ten Suspicious.
No.
Ten, który powinieneś był pędzlować.
No to...
Uuu.
<laughs> Kurwa mać.
To... Zniszczyłeś bezcenny artefakt historyczny.
No stłukło się, sorry.
<laughs> O, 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 o! Wydobywam coś? Wydobyłem coś.
Co wydobyłeś?
Wydobyłem, wydobyłem, wydobyłem...
Rushing gravel completed.
Co ja wydobyłem? Nie, czemu nie mogę tego podnieść?
<laughs>
Byłam... Wydobyłem odłamek ceramiki z COVID.
Uwaga, uwaga, Wardęga, Creeper jest.
To kto tutaj tak harczy?
Ej, to wy już wychodzicie z tego?
Czemu się tak łażą?
Czemu? A znaleźliście skrzynkę?
Idę po crafting. Jezu, co tutaj tak harczy? O kurwa, zombiaczki. Pa Paweł, uważaj. W wodny zombiak to był po prostu i teraz jest u was.
Nie.
<laughs> Powodzenia!
Nasz jest u nas.
What the fuck?
Ma, tu masz gravel,
A fight! Count me in!
proszę.
Jakaś, jakaś inwazja wodnych
Masz, masz.
Właśnie
zombiaków.
O.
analizuję gravel.
O nie, Paweł.
Nie.
O kurwa, mały!
No nie! Nie zdążyłem się zabudować.
Gdzie?
To co wyrzuciłeś?
Powtórzysz? A, że szmaragd tam leży.
Do mnie.
Co jest, kurwa?
A.
No nie!
To jest.
<laughs> Nie wiem, co się stało.
Jezus Maria! Jezu, ej, ja się boję wychodzić teraz.
Ej, co tu się stało? O, znalazłem je. Aha, bo jak byłem na górze, to faktycznie rzucali we mnie trójzębami, ale potem zszedłem w dół i oni dalej rzucają tymi trójzębami.
No nie, dalej nie.
A wiem, oni rzucają tak z góry, oni, oni tak lobują to. Nie, mamy tutaj w bazie tego. Mamy w bazie, mamy tego, Trytona w bazie.
Chyba wpadłam. Ja się...
Ale nie mogę jej podnieść, bo mnie utopiec ciągle.
No, nie rzucają czymś faktycznie.
O, i.
Ale tam jakiś dopierdolo...
Aloha.
O kurwa, spadłam. Ja pierdolę, faktycznie są jakieś trójce. Jezus Maria, już się zaczynam pocić.
Gdzie jest moja, moja tarcza?
Ja mam tarczę, ja mam twoją tarczę.
A gdzie, gdzie oni są?
O, to daj mi moją tarczę. Idę, idę im wyjaśnić parę rzeczy. Miecz. Ktoś ma miecz?
Y, mam, ja mam chyba, ale on jest kamienny, tak?
Tak, tak, tak. Dobra.
Ech, ja chyba też mam tutaj
Idziemy się bić z Szwedami.
Jezus, idźcie, idźcie, idźcie.
To nie są Niemcy.
Dacie radę, radę, wierzę w was.
Zrobimy im potop.
chyba antypotop.
Zrobimy im posuchę.
Znalazłem znowu.
Wracam tam, wracam tam, już, już go biję, już go biję. Dobra, jest.
Nie wiedziałem, że one mogą, mogą w ogóle chodzić po lądzie.
No nie, nie, nie.
O nie! Czekaj, zaraz to wracam do ciebie. Ty, tu jest jeszcze jeden pod wodą.
Ale nic nie mam przy sobie, to...
Fuck.
Zabił cię?
Tak. Ty, ej, moje rzeczy toną.
O! No nie.
Ty, <laughs> arbuzy <laughs> wszędzie płyną.
Tepnąłeś się?
Ty, oni wsiedli na naszych statków.
Ja pierdolę, ja chcę to zobaczyć.
Nie.
Dobra, ja idę bez rzeczy, bo ja wiem, że umrę, dlatego chcę zobaczyć, chcę, chcę
Wiesz.
Nie, bo tam generalnie w tej wodzie jest turbo dużo rzeczy i trzeba to pozbierać, tylko ja co chwilę umieram.
zobaczyć te trójzęby. Kurwa.
Jestem zajęty kopaniem.
Jak, jak tam wyjść?
Sorry.
O, dobra.
Dobra, dzięki Migdał, że nas porzuciłeś na pastwę
O kurwa.
Czego?
jakichś niebieskich skurwysynów.
Dobra, idę. Idę, idę.
Zyskałem swoje arbuzy.
Zgriefowani zostaliśmy.
Dobra, no.
Ja mam... O!
Wszyscy, wszyscy są ukrzyżowani.
<laughs>
Ich tu jest raz, dwa, trzy, cztery w tym wodzie. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ich jest dziewięć w wodzie.
Ja pierdolę, ale one, one są tak, że dwa razy ci uderzą i umierasz.
To.
Ej, dobrze, dobrze, odwróćcie ich uwagę, a ja zbieram. O kurwa, jeden dopierdala do
Ale ja chcę swoją płytę.
Kurwa mać.
mnie, dobra, spierdalam.
Ja chcę swoje arbuzy.
Arbuzy mam.
Nigdy więcej.
No nie, i mam pół serduszka, także żegna się.
Jak to, jak to jest być w A-plocie, kochani?
No.
No, bywało lepiej. Przynajmniej stary tylko chodził i narzekał, a tutaj Brytyjczycy są aktywnie...
<laughs>
Myślałem, że Szwedzi.
Ale
To są wszyscy zaborcy.
A.
O, ale mam melony, dobra. Jeszcze płyty.
Cholera, to nie działa. Nie, spierdalajmy stąd po prostu.
Trzy zabory z Polski.
Ale ja, ja nigdzie nie idę bez moich płyt.
mam kogoś płytę.
Nie.
O, to Nowak możemy spierdalać.
Dobra, to chodźmy. Dobra, kto ma moje tunes?
Ej, ja mam jedną.
<laughs>
O, tutaj.
To daj mi.
Dobra.
No nie, ej, nie chcę zostać tutaj sam.
Cześć.
Kuba, jesteś tu jeszcze?
No jestem.
<laughs> No jest.
Ja nie, nie cheatuję.
To nie jest czytowanie.
Nie umizguję się do takich niskich zagrywek.
Wait, wait!
No to ja też idę z tobą.
Dobra. Czekaj tylko.
Ja pierdolę, czemu ja się do niego teleportowałam?
<laughs> No przestańcie umierać, proszę.
Ja jeszcze coś jeszcze zostawiłem. Dobra, ja już mam wszystko, to ja wracam do bazy.
Tak, takie mostki.
Może ja tu zostanę?
No, śliczne są.
Dzięki.
Bój. Znaczy oni strzelają w łódkę też i łódka automatycznie się niszczy.
Dobra, inaczej. Gdzie jeszcze nie byłeś?
Ja gdzie jeszcze nie byłem?
Tak.
No tam w sumie w tamtą stronę nie szedłem.
Ej, pokażcie, pokażcie, co zbudowaliście.
No to idźmy.
Nie zbudowaliśmy za wiele.
Nie ma nas teraz w bazie, a możesz sobie obejrzeć.
Tak.
Ja idę dalej jak coś.
Okej. Nie wiem.
Pisarek.
O, w dupę, uważaj, Pisarek tutaj.
Ja nie brałem liści.
Tutaj jest...
Ja po prostu prosto, prosto.
Yo! Ale miejscówa.
Yo!
Bang. To teraz...
Czekaj, my tam byliśmy już?
Okej, musimy w drugą stronę płynąć.
Nie, nie byliśmy.
W drugą stronę, w drugą stronę.
Ja claimuję to wszystko.
Ale tam jest szkielet, zakładam też.
To quest na kolejny odcinek będzie.
To.
Dobra.
Dalej ja idę się bić.
Eee, Wardęga, gdzie jesteście?
Jo, ej, dalej.
No wracamy już.
Chodźcie na imprezę pożegnalną dzisiejszego odcinka.
No o.
No wierzę.
Dzięki. Wzięłam też twoje przedmioty niektóre.
Ale fajny jukebox.
Listening party.
To było ten co wcześniej.
Dobra, chodźcie wszyscy do... do...
Stajenki.
do tego, do... na pożegnalną, pożegnalny rave. Leci muzyczka, którą odkopałem w Muzeum Archeologicznym.
A ja miziam Pawełka.
Ej, mi nie gra muzyka.
Kogo pomiziać?
Czekajcie, odpa odpalę jeszcze raz.
Trudno tędy.
O, słyszę!
Yeah.
O, o, o!
Ej, kto takie kloce wali?
Teraz powinno lecieć. Wracam utwór.
No.
Kurwa, ale zajebiste.
No.
Dziękujemy za obejrzenie odcinka i pa pa!
Pa!
Pa, pa.
Pa.
Siema.
Pa!
Ała, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
<laughs>
Przypadek!
Dobrze.
Przestań! Kurwa! <laughs> Co ty robisz? No kurwa!
Jest! O Boże!
Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Tego kreska, dlatego zostajesz w ciszy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Dla was rap ćwiczy, to dla gołej miejskiej dziczy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Tego kreska, dlatego zostajesz w ciszy. Wiesz, co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Wiesz, co się liczy? Wiesz, wiesz, co się liczy?